Dziękujemy Starostwu Powiatowemu w Sępólnie Krajeńskim oraz Ochotniczej Straży Pożarnej z Sośna za otrzymane nominacje. Oczywiście podejmujemy się wyzwania oraz włączamy się w akcję GaszynChallenge. Zbieramy na rzecz 5-miesięcznej Celinki z Szubina, chorującej na rdzeniowy zanik mięśni. Celinko, trzymamy za Ciebie kciuki, a Państwa zachęcamy do dalszej akcji charytatywnej na rzecz chorych osób, które bardzo liczą na pomoc nas wszystkich. Policjanci oraz pracownicy Komendy Powiatowej Policji w Sępólnie Krajeńskim nominują do dalszej akcji Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Sępólnie Krajeńskim, Nadleśnictwo Lutówko oraz Zespół Ratownictwa Medycznego ze Szpitala Powiatowego z Więcborka.
Zgłaszam gotowość do wykonania zadania. Załoga pod przodem. Ćwicz! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.